Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Halo, dzień dobry. Słuchajcie, dawno się już nie widzieliśmy. Trochę sobie... No, Ruś. <laughs> Trochę sobie nie gadałam do kamery, ale ja mam w ogóle taki plan, żeby może... Bo do golfu tego nie przypnę, bo też siedzę trochę za daleko, ale przypnę może tak. O, i jest git. Będę mieć obie ręce wolne. Halo, dzień dobry, witam Was, drodzy Państwo, w podsumowaniu miesiąca. Ja wiem, że luty się już zaczął, ale nie przeszkadza to w tym, żeby chwilę po rozpoczęciu miesiąca sobie podsumować zeszły i zaplanować przyszły, aktualny, <laughs> obecny. Tak więc, w delikatnym update'cie mieszkaniowym, bo pojawiły się u nas zasłony, przez co klimacik dzisiaj jest po prostu świetny tutaj. Jakby to światło, które w tym momencie się tutaj delikatnie rozpościera, <laughs> jest naprawdę przepiękne. Plus pojawiły się piękne wiosenne poduszki, ale wiosna i ogólnie ten czas właśnie taki wiosenno-wielkanocny to jest moment, w którym do naszej pistacjowej przestrzeni jest najwięcej dodatków. <laughs> Więc zmieniliśmy poszewki, dodaliśmy firany i jeszcze brakuje nam tylko oświetlenia, ale to nie o tym w tym filmie. Będziemy sobie podsumowywać styczeń i pogadamy sobie trochę o lutym. Także jeżeli jesteście ciekawi tej tematyki, to zapraszam do oglądania dalej. Postaram się w ogóle mówić bardziej może do mikrofonu, to nam wszystkim będzie prościej. Tak. Jeżeli chodzi o styczeń, to wpisaną miałam aktywność 3 razy w tygodniu, licząc w to spacery, jogę, jakieś rozciąganie, treningi i ogólne takie aktywności. I jak najbardziej mi się to udało, z czego jestem super zadowolona, bo na styczeń jest najbardziej motywującym nas miesiącem, jeżeli chodzi o całokształt, więc fajnie, że udało się coś takiego zrobić. Skupić się na wyrobieniu rutyny, zwłaszcza w weekendy, to będziemy pracować. <laughs> Ale jeżeli chodzi o taką rutynę, to głównie chciałam się skupić na porannej i wieczornej rutynie, no bo z reguły mam jakieś konkretne zadania do wykonania w ciągu dnia, zawsze sobie je codziennie tutaj rozpisuję w tym moim kalendarzu, więc z trzymaniem się takiej regularności, organizacji dnia i tak dalej nie mam problemów, tylko właśnie jeżeli mam taki turbo dzień wolny, to żeby dalej mimo wszystko trzymać się takich swoich określonych czynności. No i będziemy nad tym pracować dalej. Nie było najgorzej, już nie było najgorzej, ale no mogło być tutaj lepiej w tym punkcie, więc damy takie plus minus, bo po części jest to odhaczone. Gruntowne sprzątanie domu i została mi do posprzątania mikrofala i lodówka. Cała reszta jest zrobiona. Było też sprzątanie szafy, było sprzątanie na szafie. No nie zamierzam szafy odsuwać, ale nawet, bo ten regał, on stał ogólnie, jakby zaczynał się w tym momencie, był przesunięty jakby wszystko w tamtą stronę No, też było tutaj sprzątane, więc poprzesuwałam delikatnie, ale chyba jednak lampa wróci tak w róg, a regał z powrotem tam, więc będzie znowu sprzątanie, jak będzie bardziej ciepło. Ale gruntowne sprzątanie domu było, bo to, że nie umyłam lodówki i mikrofalówki, nie znaczy, że nie było gruntownego sprzątania, więc ja ogólnie uwielbiam robić takie sprzątanie z odsuwaniem mebli, a to, że nasza kanapa i cała reszta mebli jest lekka, bardzo mi to ułatwia. No może nie ten kalaks, ale <laughs> no ogólnie większość mebli jest lekka. Gruntowne sprzątanie szafy. Było gruntowne sprzątanie szafy, z czego jestem bardzo dumna. I część rzeczy, która pojawiła się w filmie, już ma swoje miejsce i o tym też dowiecie się niedługo, bo chciałabym też porozmawiać sobie w trochę innym formacie filmowym, bardziej o ubraniach i tego typu rzeczach, więc to jest też zapowiedź kolejnego filmu. Ale jak najbardziej gruntowne sprzątanie szafy było. Na kanale jest dopiero pierwsza część z tego, z całej części wiszącej. Jeszcze jest część taka <laughs> nie wisząca, tylko leżąca. Jak coś nie wisi, to leży. I właśnie ze sprzątania części leżącej film musi być zmontowany, ale wiecie, że sesja to jest czas dość gorący. Więc <laughs> systematycznie uzupełniać ten dziennik. I słuchajcie, jak patrzyłam sobie, ile razy ja nie wpisałam nic w styczniu, to widziałam dosłownie chyba 4 dni, kiedy nie było nic wpisane, ale to były dni, kiedy ja byłam po prostu na zajęciach, że nie było mnie od rana do późnego popołudnia, no i wieczorem po prostu sobie chillowałam, więc jakby i tak nie miałam w planach tego dnia nic więcej niż zajęcia i ewentualny wieczorny self-care, więc jak najbardziej uzupełniam ten dziennik regularnie, z czego jestem zadowolona, <laughs> bo chciałam sobie wyrobić rutynę, chciałam sobie wyrobić regularność, no i pisanie takiego, czy dziennik, kalendarz. Jest to wszystko bardzo pomocne, zwłaszcza że tutaj są takie kartki, gdzie mogę sobie cały miesiąc od razu rozplanować, jeżeli chodzi o jakieś wyjazdy i takie rzeczy. I chciałam zrobić plan publikacji filmów na kanał i ten plan publikacji był. I te filmy są nagrane, to są jeszcze filmy w ogóle sprzed fryzjera, <laughs> w których mam jeszcze trochę dłuższe włosy. I one będą, tylko trzeba usiąść i zmontować. <laughs> Więc nagrane są, tylko nie są zmontowane. Więc zasadniczo rzecz ujmując, to jest odhaczone praktycznie wszystko, co miało być odhaczone w styczniu, z czego jestem bardzo zadowolona, bo no jakby po coś to planowanie miesiąca się robi, prawda? No i w kwestii planowania miesiąca, to jeżeli chodzi o luty, to w dni wolne, to się też wiąże z wyrabianiem rutyny, w dni wolne chciałabym wstawać przed 7:30, żeby trzymać sobie taką stałą godzinę wstawania i zasypiania. U mnie ta godzina wstawania i zasypiania, czy zasypiania nie, ale wstawania jest zmienna w zależności od pory roku, trochę uzależniona od wstawania słońca. No Ruś, proszę Cię, chodź, zobacz, zobacz jaka rączka. Super. Chodź. Nori hop.
Znowu ładnie hop. Nie będzie hop. No dobrze. I ta rutyna jest uzależniona bardzo mocno od tego, jak <laughs> ogonek, jak słońce wstaje. No i no nie ukrywam, że jeżeli jest sezon zimowy, to śpię dłużej. I latem też jakoś tak, nie wiem, jak to słońce wstaje wcześniej, wpadają nam te promienie słoneczne do mieszkania, to jakoś szybciej chce mi się wszystko robić, no a zimą lubię sobie pospać. Ale no chcę wstawać przed tą 7:30 i już powoli sobie schodzić bliżej tej 7 i jeszcze wcześniejszego wstawania. Ja wolę wstawać rano i dużo bardziej aktywna, kot będzie biegał, <laughs> dużo bardziej aktywna jestem rano niż wieczorem. Chciałabym się rozciągać raz w tygodniu. Nie mam zaplanowanego, że muszę robić 3 treningi. Że chcę robić 3 treningi tygodniowo, tylko że raz w tygodniu poświęcić sobie taką dłuższą sesję na rozciąganie, bo mój trening mobility leży. Leży kompletnie, <laughs> więc tego muszę bardzo przypilnować w tym miesiącu. No i coś, nad czym bardzo bym się chciała zastanowić, to kwestia ogródka, bo my tutaj ogródek mamy. Ja bym chciała, żeby ten ogródek był taką moją oazą, ostoją, jak w końcu przyjdą te cieplejsze miesiące i będzie można sobie tam poleżeć, posiedzieć. No i obrócił mi się wisiorek. <laughs> No i chciałabym sobie zaplanować, jakie krzaczki gdzie posadzić i w ogóle jak to sobie wszystko tutaj, wiecie, rozłożyć, żeby z kuchennego okna mieć też inny widok, z balkonowego inny, z sypialnianego inny. Takie jest moje wyobrażenie i mój zamysł. No a jak to wyjdzie w praktyce, to zamierzam sobie wziąć niedługą miareczkę, bo jak patrzyłam, to weekend, ten akurat konkretny, który nadchodzi, ma być dość słoneczny, więc no fajnie by było w końcu rozrysować sobie tak mniej więcej, wiecie, kółkami chociaż, albo jakimiś owalami, jakieś konkretne krzaczki. Plus minus. Albo jakiś hamaczek i takie rzeczy. Marzy mi się tutaj mieć hamak. No ale ja muszę trochę zweryfikować moje marzenia z przestrzenią i budżetem. I kotem. <laughs> Chociaż no hamak, kot nie przeszkadza, <laughs> nie przeszkadza w hamaku, a hamak w kocie, więc... Ale wiecie, o co chodzi. Jakby muszę też popatrzeć, co jest bezpieczne dla kociaków. I myślałam nad posadzeniem trawki takiej kociej, żeby młody też miał coś takiego swojego. No ale zobaczymy. Chciałabym też... No właśnie, mamy kota i mamy ogródek, więc dochodzi tutaj kwestia zabezpieczenia płotu, bo o ile szkoląc Nori uczyliśmy chodzić kotka na smyczy, na szelkach i jeżeli chodzi o szelki i wyprowadzanie go na ogródek, to jak najbardziej, bo mamy nad nim kontrolę. Jak jest zimno, to on siedzi tylko jakby mamy tutaj przy oknie balkonowym, tarasowym, <laughs> mamy po prostu taki mały mini tarasik z palet. No i zimą on tylko na tym tarasie siada, bo tu są takie wycieraczki położone. Na trawę nie chce kompletnie schodzić. No zresztą ja też zawsze z nim wychodzę, żeby go powiedzmy, że pilnować. No ale jak będzie lato, to myślę, że on będzie chciał bardziej tam wychodzić, więc no kwestia zabezpieczenia płotu tutaj wchodzi bardzo mocno.
<sighs> No, <laughs> więc nad tym musimy się zastanowić obydwoje. No i chciałabym umyć tą mikrofalę i lodówkę, żeby takie wiosenne sprzątanie było tutaj dopełnione. I muszę wyszorować płytę, znaczy płytę, blachę od piekarnika. Jakoś. Jakoś. <laughs> Ale głównie te dwa sprzęty, mikrofalówka i lodówka, zostały mi do mycia. Chciałabym też przeorganizować szafki w kuchni, bo mieszkamy tutaj pół roku. Pół roku! W lutym mija nam pół roku, jak tutaj mieszkamy. No i generalnie po pół roku mieszkania ja widzę, że część szafek, wiecie, chciałabym, żeby coś było niżej, coś było wyżej. Więc tutaj kupiliśmy jeszcze dwie półki, bo w półce z pojemnikami takimi na śniadania i zakrywkami, tam bym to chciała trochę przeorganizować bardziej i mamy dużo zmarnowanej przestrzeni, a chciałabym to sobie tak na dwa pięterka rozdzielić, żeby na przykład mniejsze pojemniki były razem, większe razem. Mamy też takie pojemniki niewymiarowe z jakimiś tam przedziałkami, które po prostu muszą stać solo, bo nie wchodzi tam do nich nic innego, albo one same są zbyt szerokie albo zbyt długie, tego typu rzeczy. Więc jakby to chciałabym sobie na pewno przeorganizować. No i pomyśleć nad półkami w salonie, bo ogólnie to mieszkanie już jest prawie że wykończone w końcu. <laughs> No i jak już przyszły te zasłony, to zrobiło się tutaj bardzo domowo, ale ja bym chciała mieć tutaj troszkę więcej kwiatków. No i jakby, wiecie, jakaś taka półeczka, a na tej półeczce jakiś kwiatuszek. To jest moja wizja na to mieszkanie. <laughs> Coś takiego delikatnie zwisającego, takie rzeczy. No i <laughs> trzeba o takich rzeczach pomyśleć. Chciałabym, żeby to było jeszcze więcej zieleni, zwłaszcza że kuchnia jest zielona, że właśnie mamy takie poduszkowe zielone akcenty, coś tego typu jak tutaj widzicie i różne odcienie zieleni chcemy tutaj łączyć, żeby takie beże, biele, zielenie przełamane trochę czernią królowały w tym mieszkaniu. Takie naturalne odcienie. Tak. I szary kocyk. <laughs> Ale jakby też ta szarość jest taką ciepłą szarością. Zresztą to jest kocyk, który jest na beżowej kanapie, więc no myślę, że docelowo tego kocyka tutaj po prostu nie będzie. Ale to jest kocyk, który jest wodoodporny i powiem Wam, że się sprawdza, bo jeżeli mam, jak kocie! <laughs> Noruś! Ty mała czarna bestio! <laughs> Broi nam niesamowicie czasami. I to właśnie jest taki moment brykania, jak po chorobie mu trochę odżyła dupka, to zaczęło się bieganie wszędzie. Ale ten kocyk uratował nam kanapę, bo jak Noruś do nas trafił, No to mu się zdarzył wypadek nasikania na kanapę, ale ten kocyś nam super tą kanapę zabezpieczył. Drugim razem. Ale jakby tą kanapę ogólnie bardzo Wam polecam i będzie też film taki ogólnomieszkaniowy podsumowujący rozwiązania, na które się zdecydowaliśmy. I ta kanapa, jeżeli jesteście psiarzami, kociarzami, ona też jest w większym wymiarze, ale jest świetna, bo każdy jeden jej element jest rozbieralny. To nie jest jedna integralna część kanapy, tylko jakby wszystko tu jest osobno, a dodatkowo pokrycie można sobie zmieniać, bo ono jest takie tylko naciągane na stelaż, więc kocie! Więc jeżeli chcecie sobie zmienić szybko kolor, czy cokolwiek innego, czy na przykład kociak Wam coś podrapie, albo coś się wyleje, nawet kawa, czy coś takiego, to wystarczy, że zamówicie nowe obicie i za 3 stówki macie kompletnie nową kanapę w innym kolorze, więc polecam. I tak samo jak w zeszłym miesiącu chcę sobie zrobić plan publikacji filmów na kanał, bo to jest świetne. Pokażę Wam na przykładzie przyszłego miesiąca, żeby nie robić tutaj spoilerów tego miesięcznych, ale wykorzystując sobie taki właśnie planer, no to jest dla mnie świetne rozwiązanie pod kątem tego, że no widzę, kiedy jakie filmy mogą pójść, wpisuję sobie, co już poszło i żeby to było takie w miarę trochę zróżnicowane, a nie takie wszystko naraz w jednej tematyce. No i ostatnim punktem, jaki mam na swojej liście zapisanym, jest reorganizacja listy oszczędności. Ja mam takie swoje określone cele, na które co miesiąc sobie przelewam określoną kwotę. Ja po prostu z nim nie mogę dzisiaj. To trzeci raz. Czy czwarty? Trzeci? Mam swoją określoną taką listę, na którą przelewam swoje określone... To jeszcze raz. Mam swoje określone cele, na które co miesiąc mam założone, że przelewam określoną kwotę. I idzie czas, w którym mniej korzystamy z prądu i z takich rzeczy, więc głupie przesunięcia w stylu 50 zł mniej tu, 20 zł więcej tu w skali całego roku robią ogromną różnicę, bo 50 zł razy 10 miesięcy to jest 500 zł. <laughs> Ale wiecie, przy niektórych rzeczach to ma znaczenie. I takie właśnie ruchy i zmiany muszę sobie w moich oszczędnościowych planach zastosować, żeby całe lato było trochę inaczej rozplanowane niż właśnie ta jesień i zima. I kot po prostu nie daje mi dzisiaj nagrać, ale mam nadzieję, że w miarę składnie to wszystko wyszło. Ale ten mikrofon strasznie wyłapuje takie jego szuranie i... Och, kocie, naprawdę! Jeszcze się patrzy na mnie perfidnie, jak tak drapie. Chodź tu. Nari! Nari, chodź!
Chodź. Nori hop. <laughs> No nie! W kocie. Dobrze, ja się już może pożegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie tego <laughs> materiału. Bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Będę jeszcze bardziej wdzięczna, jeżeli zostawicie po sobie ślad, łapkę w górę, komentarz albo udostępnicie ten materiał. I tymczasem widzimy się całkiem niedługo. Hejka!